Witam serdecznie w południe na Wiesiorynce z wierszem i kilka moich zdań na temat życia. Wiemy dobrze, że dusza jest nieco w konflikcie z ciałem, z kosmosem. Nie tak sobie wyobrażała życie, a jednak się stało. Dusza jest ciągle na kursie kolizyjnym z ludzkim ciałem i z tym wszechświatem, z wszystkimi sprawami tego świata. Jest to dość proste. To już o tym mówił święty Paweł, że duch dąży do czego innego, a ciało do czego innego. Materia ściąga nas w materialne myśli, natomiast dusza, uczucia, piękno wciąga nas w coś niezwyczajnego, transcendentnego. I na tym ten konflikt polega, że ciało ściąga nas w dół, a dusza chce do nieba. I ten konflikt trwa. Tego nie unikniemy. I im więcej będziemy wrażliwi na sytuacje tego typu i zauważali to, co się w nas dzieje, tym dla nas lepiej, tym droga jest lepsza. Niemniej, jak mówię, będzie ciężko, jest ciężko, bo system materialny, system kosmiczny nas ściąga i daje nam ciągle łupnia, żeby żyć tutaj, żeby tym światem się zainteresować, tu założyć rodzinę i najlepiej, żeby sobie tutaj żyć wiecznie, jak to niektórzy politycy i dyktatorzy marzą o tym, żeby ciągle mieć władzę i komfort bycia widzialnym przez innych, a to wcale nie jest dobre, wręcz przeciwnie. Więc nie dajmy się temu konfliktowi wewnętrznemu, tylko zawsze podnośmy duszę, tak jak ojciec Pio mówił, do góry, do góry. Jak upadniesz, podnieś się i dalej idź. Bo będziemy upadać, to na to nie ma nawet dwóch zdań. Wszyscy będą upadać i wszyscy się brudzą. Tak czy inaczej, przyjdzie moment, gdzie się pobrudzisz i nieraz jeszcze upadniesz. To ojciec przestrzegał i mi to osobiście też mówił. Więc nie na tym polega duchowość, aby nie upadać. Upadać będziemy i poniżać się, bo musimy zyskać bardzo dużo pokory właśnie przez te upadki różne i cierpienia i te baty, jakie dostajemy, to się czynimy bardziej świetliści.
Ponieważ bardziej ufamy Bogu i drodze duchowej niż tym, co się dzieje w tym świecie. Ten świat nas tak czy inaczej zaskakuje i ostatecznie zniszczy. I my się musimy wyrwać z tego świata. Do świata idealnego. W głowie ten świat idealny już mamy, ale jak mówię, stoimy w konflikcie z duszą, ciała z duszą. I ten tor musimy obrać lepszy, pomimo tego, co się dzieje. I stąd są te refleksje, myśli, wiersze, aby sobie to przypominać i nie bać się upadków, których nie chcemy przecież. Święty Paweł też powiedział, że robi to, czego nie chce. Często tak mamy, że robimy to, czego nie chcemy. Przyzwyczaisz się do cukru, no to będziesz jadł cukier, a on szkodzi. Ojciec Pio <laughs> mówił, że to jest biała śmierć. No ale to jest też tak, że osobom oddanym całkowicie Bogu nic nie zaszkodzi tak naprawdę. Byli święci, to nawet truciznę pili i nic im nie było. Ponieważ duch tak przejmuje kontrolę nad ciałem, że żadna trucizna, żadne nawet trunki nikomu nie zaszkodzą. Tak to jest właśnie, że dusza wygrywa z wszystkim. I obyśmy tą drogą podążali. Żeby sobie to umilić, to przeczytam wam jeszcze dwa wiersze. Pierwszy to będzie, akurat tak po kolei czytam, Dzień Aniołów, to coś o aniołach. Dziś aniołów godzina, przychodzą z nieznanych stron, z nieskończoności. Ujrzałem te promienie, anielskie imieniny. Zenit święta przywołał wszystkie zastępy. Otoczyli ziemię, by zabrać ją do nieba. Znają oni perspektywy i zjawy życia. Dziś modlisz się do anioła stróża. Chcesz odnaleźć drogi pierwotne. Widzisz, że wzorem jego własnych skrzydeł ci potrzeba. Jak ciężko ci odnaleźć te szlaki podniebne. Słyszysz pulsy bicia. Przejrzystość odkryła nową wiedzę. Droga mleczna milionami lat rozjaśniła ci cykl życia. Och, te anioły mocne, anioły służebne, anioły piękne. Niech znajdę to, czego szukam w sercach waszych. Niech dotrze do mnie prawda, miłość i szczęście. Szukam waszych słońc.
I jeszcze jeden wiersz. Matka Ziemia. <clears throat> Dzikie gołębie szukają schronienia, szukają mędrców ludzie zagubieni. Ziemio jedyna, cóżeś ty za pani? I świętego nosisz, i tego, co cię rani. Dobrzy śpiewają pieśni uwielbienia, dotknięci grzechem rzucają w ciebie plugastwem. Obyś nie wygasła, świątynio Boga. Są dusze na wskroś chore, wśród nich chaos dziki. Znamię potężne, nieśmiertelne, ziemio błękitna. Odejmij ślepotę oczom, bo rozsadza mnie myśl o tym, że bracia moi pocą się krwawym potem. Gdyby duch ten nie był tak rozrzutny, byłby skrzydlaty. Idę nad potokiem, słyszę głos żebraczy, duszę konającą, Panie, udziel jej pomocy. I my jesteśmy takimi duszami konającymi ze względu na nasze ciało, na nasze mózgi, które słabo pracują, które nie nadążają za duszą. Ale też ojciec powiedział, że ten gen, znaczy to już wiemy, bo mniej więcej już to odkryli, że od naczelnych różni, czyli od małpek, różni nas tylko jeden gen. Tak to w 99% mózgi mamy podobne, chociaż wśród wszystkich mózgów naczelnych mózg ludzki jest największy. W pewnym momencie się zaczął rozrastać i zaczęliśmy być homo sapiens. Ale kiedyś ojca też pytałem, czy my pochodzimy od małp, a ojciec powiedział, że nie, to była inna gałąź. I małpy zostały na tym poziomie, a my poszliśmy troszkę dalej. Więc ten jeden gen nas różni. I dusza, mimo że mamy te duże mózgi, to niekoniecznie musimy być mądrzy. <laughs> To też nauka już udowodniła, że wielkość mózgu nie znaczy, że jesteśmy mądrzy. Widać to po politykach, po tej władzy, która w tej chwili jest beznadziejnej, gdzie tylko szukają, <laughs> żeby kogoś zamknąć. Po prostu to jest śmieszne. Więc ojciec też mówił, że nawet gdybyś nie miał mózgu, to i tak byś myślał. Gdybyś zamiast mózgu miał wodę, to i tak byś myślał. Na takim etapie rozwoju już nasza dusza jest na tyle oczyszczona, na tyle święta, że pokonuje barierę mózgu, chociaż jesteśmy wcieleni jako dusze w ciała i które jest powłoką, na duszy. Tak mi ojciec to tłumaczył. Nie wszyscy muszą wszystko wiedzieć, niewiedza też jest łaską, ale dążyć trzeba. Trzeba dążyć, obyście byli doskonali, jak wasz Ojciec Niebieski jest doskonały. Tak głosił Jezus. I my się tego też trzymajmy. To tyle na tę chwilę popołudniową, południową.
Schemat prosty, lecz niepojęty. Znowu schodzimy w świat zamętu. Rodzimy się bez wspomnień, bez map, jakbyśmy nigdy nie byli tam. Nie wiemy skąd, nie wiemy dokąd, jakby ktoś wyciął nam drogowskazy. Zaczynamy od zera, bez wiedzy, bez siły, jak dzieci rzucone w świat iluzji. Czy to jest sen, czy wielka gra? Czy Bóg naprawdę zapomniał nas? Bo przecież nie mógł stworzyć tak, byśmy cierpieli dzień po dniu bez łask. Z prochu powstajemy, w proch się zmieniamy, a pośrodku chaos, ból i pytania. Lecz czuję, że gdzieś w głębi duszy wciąż tli się światło, które nas wzruszy. To nie beznadzieja, to nie katastrofa, to raczej coś, co wymknęło się spod boskiego słowa. Może ktoś nam zakrył oczy, zasłonił niebo, byśmy nie pamiętali, kim jesteśmy naprawdę na serio. Bo przecież Bóg, najwyższy, jedyny, nie stworzyłby świata pełnego drwin i winy. To nie jego plan, to nie może być tak, że istnienie to wieczny strach. Czy to jest sen, czy wielka gra? Czy Bóg naprawdę zapomniał nas? Bo przecież nie mógł stworzyć tak, byśmy cierpieli dzień po dniu bez łask. Z prochu powstajemy, w proch się zmieniamy, a pośrodku chaos, ból i pytania. Lecz czuję, że gdzieś w głębi duszy wciąż tli się które nas wzruszy.
Septem lub zającą siłą.
Coś się wydarzyło.
Coś sekund.
Czy to upadek? Czy to bunt? Czy to kara? Czy tylko mit? Nie wierzę, że to wszystko, co mamy. Nie wierzę, że jesteśmy sami, bo Bóg jest światłem, nie ciemnością, więc szukajmy w sobie boskości. Z prochu powstajemy, w proch się zmieniamy, ale dusza, dusza nigdy nie umiera. W niej odpowiedź, w niej początek, pamięć, której nikt nie zdoła odebrać. Z prochu i światła, oto my, między niebem a ziemią, szukający prawdy.